The Voice Kids jest jednym z najlepiej odbieranych programów telewizyjnych, który wzbudza wiele emocji wśród widzów. W ostatnim odcinku The Voice Kids pomiędzy jurorami doszło do ostrej wymiany zdań. Wszystko przez uczestniczkę o zambijskich korzeniach, Nandi Lewandowską. Co takiego zrobiła dziewczyna, że wszyscy widzowie byli w totalnym szoku? The Voice Kids to jeden z najbardziej znanych muzycznych programów, do którego przychodzą najlepsze dziecięce głosy w kraju. Podczas każdego przesłuchania pomiędzy jurorami dochodzi często do spięć o najlepszych uczestników. Natomiast w szóstym odcinku The Voice Kids kłótnia pomiędzy trenerami wymknęła się spod kontroli i przerodziła się w awanturę. Podczas przesłuchania w ciemno, wyjątkowe wrażenie na jurorach zrobiła 14-letnia uczestniczka, Nandi Lewandowska. Wykonała utwór Margaret Cool Me Down, który zadedykowała mamie. Do samego końca jurorzy The Voice Kids trzymali ją w niepewności. W końcu pod koniec utworu czerwony guzik nacisnęli Cleo oraz Tomson i Baron. The Voice Kids, jurorzy pokłócili się o uczestniczkę. W pewnym momencie pomiędzy trenerami doszło do ostrej wymiany zdań. Cleo oraz Tomson i Baron zaczęli się przekrzykiwać. Dawid Kwiatkowski próbował zapanować nad sytuacją, jednak bezskutecznie. Czy ktoś jest muzykiem w rodzinie, czy to się tak samo z siebie wzięło, że tak czysto, ładnie śpiewasz, pytał Tomson. Moja mam śpiewa, tata, mój brat śpiewa. W zasadzie cała rodzina śpiewa, odpowiedziała Nandi. Jest bardzo dobrze, jesteś na dobrej drodze, aby konkurować z najlepszymi, mówił Tomson.
Z kolei Cleo pytała się, czy dziewczyna lubi muzykę gospel. Bardzo lubię. Często słucham z mamą na przykład, odpowiadała młoda gwiazda. To jest muzyka duszy. W twoim głosie słychać muzykę duszy i tak coś czułam, że śpiewasz muzykę gospel, tłumaczyła Cleo. Nandi Lewandowska długo się zastanawiała. Ostatecznie wybrała Tomsona i Barona. Decyzja nie spodobała się Cleo. To niesprawiedliwe, zaczynam was nie lubić. Bardzo chciałam mieć ją w drużynie, odparła trenerka, kiedy dziewczyna już zniknęła sprzed oczu widzom. Nandi Lewandowska pochodzi z Ciechocinka. Przygodę ze śpiewaniem rozpoczęła już w przedszkolu. Poza śpiewaniem 14-latka jest również uzdolnioną sportsmenką. Trenuje siatkówkę, pływanie i tenis. Dodaje, że jak ma chwilę wolnego czasu, lubi się przytulać. Przywiązuje też bardzo dużą uwagę do swojej fryzury. Jej mama pochodzi z Zambii. Nandi Lewandowska zachwyciła nie tylko trenerów, ale także widzów. W internecie pod jej nazwiskiem można przeczytać wiele pozytywnych komentarzy. 14-latka ma szansę zostać następczynią Roksany Węgiel, która zwyciężyła pierwszą edycję The Voice Kids. Następnie została zwyciężczynią w konkursie piosenki Eurowizji dla dzieci w Mińsku.